Halo, witajcie. Pozdrawiam prosto z Tajlandii, Piotr Druzgała. Dzisiaj jest czternastego lutego, czyli walentynki. Z tego powodu znalazłem się na targu kwiatowym. To jest jedna z atrakcji Bangkoku, aczkolwiek nie z tej pierwszej listy. Moim zdaniem powinna być na pierwszej liście, zwłaszcza że wieczorami to miejsce, te ulice są wypełnione kwiatami. Ten targ kwiatowy to miejsce, gdzie cały Bangkok zaopatruje się hurtowo i detalicznie w kwiaty. E, powiem wam kilka słów o tym, o tym miejscu, a potem pójdziemy sobie wzdłuż ulicy i zobaczcie mniej więcej, jakie kwiaty tutaj można kupić. E, to miejsce, ten targ został założony wraz z momentem przeniesienia stolicy z drugiej strony rzeki na tą stronę rzeki, można powiedzieć z założeniem obecnego Bangkoku, który po tajsku nosi nazwę Krung Thep. I yy, to był przełom osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Pierwotnie to miejsce to był targ wodny, podobnie jak reszta miasta. Poprzeci- nie było ulic, były, było poprzecinane kanałami. Miasto było poprzecinane kanałami i to był targ. Targ, targ wodny, nie kwiatowy, targ wodny. Ludzie przemieszczali się na łodziach, sprzedawali z łodzi i tak dalej. Natomiast potem za, można powiedzieć, sto lat później, za czasów panowania Ramy piątego, czyli to już jest przełom dziewiętnastego dwudziestego wieku, ee, pojawiło się, przepraszam, dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku, pojawiło się, to miejsce stało się targiem rybnym. Następnie, po kolejnych kilkudziesięciu latach, w tym momencie jest to targ kwiatowy, najbardziej popularny targ kwiatowy, jak powiedziałem, w Bangkoku. Słuchajcie, przejdziemy się teraz wzdłuż tego targu i zatrzymam się przy niektórych kwiatach. Z ciekawości e, zobaczymy, co ile kosztuje. Słuchajcie, e, no muszę założyć maskę. W Tajlandii jest COVID, aczkolwiek jest około dziesięć przypadków dziennie w Bangkoku. To nie jest dużo, mamy w miarę normalne życie, natomiast trzeba dbać o siebie i o innych, więc zakładam maskę. Za mną. Dzisiaj, dzisiaj z racji w ogóle tego, że są walentynki, więc kwiaty, szczególnie róże, są co najmniej sto procent droższe niż zwykle. Te kwiaty, ta część tutaj, to są kwiaty, które są składane na, na ołtarzykach. To nie są kwiaty, które są tylko, które się daje w prezencie komuś. To są kwiaty, które są wiesza-, wieszane na, na ołtarzach. Tych ludzi, jak widzicie, ludzie tu przechodzą, więc e, nie da się jakoś idealnie zaplanować, ale to nie, nie o to chodzi, to nie jest najważniejsze. Także te kwiaty, tak jak mówię, są składane na ołtarzach i w ogóle w Tajlandii kwiaty, róże też są ofiarowane, ofiarowane Buddzie między innymi i też różnym innym, różnym innym e, świętym wizerunkom.
Na przykład e, taka, e, taka wiązka róż, która jest pięćdziesiąt kwiatów, kosztuje trzysta batów, czyli około, około dziewięć dolarów za pięćdziesiąt róż. Tu jak widzicie mamy już gotowe wiązanki, bukiety. Idziemy dalej. A tutaj policja, więc muszę założyć, muszę założyć maskę. Policjanci też kupują kwiaty z okazji walentynek. Tu są jedne z moich najbardziej ulubionych kwiatów w Tajlandii, które też dla Tajów są kwiatami, które się składa na ołtarzach, które nie składa się, nie daje się komuś w prezencie. Bardziej, tak jak mówię, są bardziej składane, przede wszystkim składane na ołtarzach, różnego koloru e, orchidee. Taka jedna wiązka kosztuje około pięć sześć złotych. Wszystko świeże, cały czas polewane wodą. Tak jak mówię, tutaj ruch odbywa się dwadzieścia cztery godziny na dobę. Najlepiej przyjść nad ranem i chce się kupić detal-, hurtowo oczywiście. I tak jak mówię, cała ta dzielnica to jest jeden wielki targ kwiatowy. Tutaj skończymy ten film. Natomiast kontynuacja będzie przy wizerunku, w którym Tajowie modlą się o partnera. Przeniesiemy się, przeniesiemy się do centrum Bangkoku i tam będzie ciąg dalszy, ciąg dalszy filmiku. Także do zobaczenia za, za parę sekund. I jak mówiłem we wczy-, w pierwszej części tego filmu, gdzie byliśmy na targu kwiatowym, powiedziałem, że przeniesiemy się do centrum Bangkoku, do miejsca, które dla, tajs-, dla tajskich zakochanych jest bardzo ważne, gdyż tutaj właśnie, modląc się w tym miejscu, ci, którzy nie mają jeszcze partnera, znajdą go. Przynajmniej takie są lokalne wierzenia. To miejsce nazywa się To miejsce nosi nazwę Pra Triramutri, jeśli dobrze pamiętam. Mogłem troszeczkę przekręcić, ale generalnie, generalnie jest to wizerunek. E, spotkałem się z różnymi, z różnymi wersjami. Jedna wersja jeszcze jest wizerunek tylko Boga Shivy, natomiast w innej wersji to jest wizerunek trzech, trzech najważniejszych bóstw hinduskich. E, Brahmina, czyli stworzyciela, e, Vishnu, który jakby utrzymuje świat w, w, w równowadze, i Shivy, który, czyli niszczyciela. E, generalnie ten wizerunek ma dwie głowy, jedną małą głowę na szczycie, potem głowę z czterema twarzami i cztery ręce. Ten wizerunek pochodzi z, połud- z południa Indii i tutaj został zbudowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli no ponad dwadzieścia lat temu. W tamtych czasach to miejsce nosiło nazwę World Trade Center, tak jak e, słynne wieże w Nowym Jorku. W każdym bądź razie po tamtym zamachu zmieniono nazwę na tego, zmieniono miejsc, zmieniono nazwę tego miejsca, czy tego centrum handlowego za nami na Central World. W tym miejscu, na tym placu, który e, jest największym, można powiedzieć, placem w centrum Bangkoku, odbywają się zwykle obchody Nowego Roku. Tutaj jest największa, być może jedna z największych choinek w ogóle w Tajlandii w święta. I słuchajcie, no właśnie, jeśli chcecie mieć, e, jeśli nie macie jeszcze partnera, a chcecie mieć, to tutaj trzeba się przyjść i po, przyjść, przyjść i pomodlić. E, jeszcze jedna uwaga. E, to miejsce, ten wizerunek nie został zbudowany dla, dla ludzi szukających partnera. Generalnie to są już jakby lokalne wierzenia ludzkie, stworzone przez samych ludzi. Natomiast ten wizerunek powstał e, dlatego, że e, nie wiem, w, Chin, w Tajlandii ważna jest przy budowie miejsc, przy budowie, projektowanie budynków i tak dalej, ważne jest e, e, feng shui chińskie, ale również przestrzegane jest zasada pięciu, ży-, pięciu żywiołów e, e, z hinduizmu, czy z mitologii, z, z hinduizmu generalnie. I ten wizerunek jest jednym z elementów tych żywiołów i utrzymuje je e, w równowadze. Także nie ma to, nie miało, o, także on też, też ten wizerunek, który tutaj powstał, nie miało nic wspólnego e, z, e, z miłością, bardziej właśnie z powodzeniem i szczęściem. No a ludzie już stworzyli swoje własne, swoje własne, swoją własną interpretację. I e, generalnie, jak widzicie, tu już są za nami, ludzie się modlą. Naj, najwięcej ludzi tutaj przyjeżdża w czwartki. Okazuje się, że czwartek jest takim najbardziej szczęśliwym, szczęśliwym dniem, żeby się modlić o partnera. I od bodajże ósmej trzydzieści do ósmej trzydzieści, od ósmej trzydzieści rano do ósmej trzydzieści wieczór, albo dziewiątej trzydzieści generalnie w ciągu dnia to miejsce e, jest najbardziej skuteczne. I jak to zrobić, żeby mieć partnera? Otóż, słuchajcie, jak widzicie tam w tle jest bardzo dużo róż. Generalnie przed modlitwą Należy zakupić dziewięć róż, dziewięć kadzidełek, złożyć te dziewięć róż w ofierze, złożyć dziewięć kadzidełek w, w, w ofierze, klęknąć na kolana. Po obu stronach są tablice, na których jest modlitwa, którą trzeba odmówić, poprosić o partnera, no i czekać, aż to się spełni. Jeśli się spełni, w ramach podziękowania należy tutaj przyjść e, i w ramach podziękowania ofiarować e, kokosa, e, trzcinę, kokosy, trzcinę cukrową, mleko. I generalnie, jeśli by się tego, jeśli by się znalazło partnera, a nie wykonało tego dziękczynienia, no to niestety można sprowadzić na siebie, według wierzeń tajskich, można na siebie e, sprowadzić, e, sprowadzić e, nieszczęście, zemstę można powiedzieć. Teraz jak zwrócicie uwagę na, na, na chodnik, są e, z okazji, z okazji, z okazji e, walentynek są ponaklejane serca. I jak podejdziemy bliżej, jak widzicie, tu jest tablica e, z tekstem modlitwy po, po tajsku. Tu jest tablica z, tej, z tekstem modlitwy po chińsku. Bo jest bardzo dużo Chińczyków, którzy tu przyjeżdża. Tam są też elementy, jest też jakieś zdanie po angielsku. I też jak zwrócicie uwagę, pojawia się czerwona fanta. Czerwona fanta, która jest często składana w miejscach kultu w Tajlandii. Nie udało mi się jeszcze dotrzeć, dlaczego czerwona dokładnie, ale prawdopodobnie czerwony symbol w tej części świata, głównie w chińskiej kulturze, która ma bardzo duży wpływ na, na, na Tajlandię, symbolizuje bogactwo. Także mamy tutaj róże, czerwoną fantę, kadzidełka. A tutaj obok jest sklep, gdzie te wszystkie rzeczy się można zaopatrzyć. Ten sklep sprzedaje wszystko, włącznie z instrukcjami, co trzeba zrobić, objaśnią, co trzeba zrobić. Nie zdziwiłbym się, gdyby te kwiaty, które tu były składane, potem były zbierane i ponownie sprzedawane, sprzedawane w, w tym sklepiku. Może się mylę, aczkolwiek kiedyś widziałem taką praktykę nie w tym miejscu. Nie zdziwiłbym się, gdyby, gdyby tak faktycznie było. Natomiast e, popatrzmy jeszcze raz na, na, ten, na ten wizerunek. I tak wygląda z bliska. A jeszcze taka ciekawostka. Część tego budynku u góry na szczycie znajduje się bardzo fajny taras widokowy, eee, czy restauracja na, na szczycie hotelu, na którą, jeśli mnie odwiedzicie w Tajlandii, bardzo, bardzo zapraszam. Tu niedaleko jest też kolejna bardzo, bardzo ważne miejsce kultu. Eee, I obok też bardzo fajny pięciogwiazdkowy hotel. Także w tym hotelu, pięciogwiazdkowym hotelu będę za dwa tygodnie. Tam nagram kolejny odcinek filmu. Będziemy tam w spa, e, w tym kolejnym miejscu kultu. E, I będzie znowu ciekawie i, i wesoło. Słuchajcie, życzę wam udanych walentynek. Jeśli obejrzycie ten film po walentynkach, słuchajcie, nie ma problemu. A, jeszcze jedna informacja. Słuchajcie, e, w Tajlandii czternastego lutego bardzo dużo par bierze śluby, no bo wiadomo, czternastego luty, walentynki, no to jest święto zakochanych. Dużo par e, zawiera związki małżeńskie i normalnie, pomimo że jest niedziela, można byłoby to zrobić, tylko że jest COVID i wyjątkowo w tym roku tajski rząd e, zamknął urzędy stanu, stanu cywilnego. Jest taka dzielnica w Bangkoku, nazywa się Bang Rak, a Rak to znaczy miłość i ta dzielnica w Bangkoku zawsze miała tłumy i kolejki w Dzień Świętego Walentego, żeby zarejestrować związek małżeński. W tym roku, jak powiedziałem, z racji kowida, z racji kowida rząd to odwołał, ale jak zobaczycie dookoła, ludzie są, nie ma takich tłumów jak bywało wcześniej. E, w miarę, w miarę normalnie się żyje. Musimy zakładać maski, musimy na siebie dbać, za, o siebie dbać. Mam nadzieję, że za pół roku e, wszystko powinno e, wrócić do normy i szczyt sezonu turystycznego będzie, będzie taki jak zawsze, czyli będą turyści, będziecie mogli nas odwiedzić. Także słuchajcie, regularnie będę wrzucał, fi- wrzucał filmiki, wrzucajcie komentarze, zapytania. Służę pomocą. Pozdrawiam serdecznie, Piotrek Druzgała, prosto z Bangkoku. Miłego dnia.